Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię na pokładzie pastelowego życia, witam Cię na pokładzie Twojego lepszego życia. Dzisiaj taki luźny temat do kawy, do herbaty. Taki filmik troszkę, nazwijmy to, pogadankowy. Dzisiaj mamy dzień 30 lipca. Nie wiem, czy wiesz, ale jest to Międzynarodowy Dzień Przyjaźni. Dla mnie to taki bardzo fajny dzień, bo to taki wyjątkowy czas, kiedy zatrzymujemy się na chwilę, by podziękować tym, którzy przy nas są na dobre i na złe. Przyjaźń ta z mojego życia, która mnie spotkała, trwa już dobre ponad 20 lat i bardzo często zastanawiam się w ogóle, dlaczego trwa, bo jednak każde z nas jest zupełnie inną osobą i to, że znajdujemy wspólne tematy, że potrafimy się wspierać w tych trudnych momentach naszego życia i to, że jeszcze potrafimy naprawdę z tego wynieść coś dobrego, coś, co w sumie cementuje naszą przyjaźń, a nie rozwala, to dla mnie jest czasami bardzo zaskakujące doświadczenie w moim życiu, ale bardzo cenne. No bo przyjaźń to coś więcej niż słowo, to most, który łączy serca, to uśmiech, który rozświetla najciemniejsze dni, to słowa wsparcia, gdy świat wydaje się dla nas zbyt ciężki. No, czasami nie trzeba słów, by poczuć, jak bardzo ktoś jest dla nas ważny. Wystarczy tam jakieś spojrzenie, gest, wspólne chwile, które zostają w naszym sercu gdzieś tam już na zawsze. Międzynarodowy Dzień Przyjaźni. Dlaczego postanowiłam poświęcić ten film dla tego dnia? Ponieważ żyjemy tak szybko i Czasami nie mamy takiej refleksji w naszym życiu, czasami nie zastanawiamy się nad tym, że podczas tej naszej codzienności, podczas tych naszych turbulencji życiowych mamy przy sobie taką osobę, która nam towarzyszy, no i jest jednak w naszym życiu ważna, a czasami to w ogóle do nas nie dociera. Przyjaźń we współczesnym świecie wygląda troszkę inaczej niż kiedyś, chociaż jest dla nas nadal bardzo ważna. No bo w dzisiejszych czasach mamy mnóstwo możliwości, żeby się kontaktować. No, nasz przyjaciel może być na drugim kontynencie i spokojnie będziemy mogli z nim porozmawiać przez media społecznościowe, wiadomości, czaty czy jakieś wideo rozmowy. To powoduje, że tą relację z tym drugim człowiekiem możemy utrzymać na odległość, co jest oczywiście super, ale czasem też może sprawiać, że taka relacja staje się mniej głęboka i taka bardziej powierzchowna, więc ten kontakt na odległość ma takie plusy i minusy w dzisiejszych czasach. Ważne jest jednak, żeby pamiętać, że mimo technologii prawdziwa przyjaźń, ona opiera się jednak na zaufaniu, na szczerości, na wzajemnym wsparciu. I czasem warto odłożyć ten telefon na bok, by po prostu spotkać się z tym naszym przyjacielem twarzą w twarz, no bo jednak to buduje takie trwalsze, głębsze więzi niż ten kontakt na odległość. We współczesnym świecie mamy taką przyjaźń na tak zwane wyciągnięcie ręki. Jednak gdzieś trzeba mieć z tyłu głowy, że ta taka prawdziwa przyjaźń, taka prawdziwa relacja, ona jednak wymaga takiego świadomego dbania o nią i prawdziwego pielęgnowania. I skąd w ogóle wzięła się ta przyjaźń w naszym życiu? Nie wiem, czy się kiedyś zastanawiałaś, czy się kiedyś zastanawiałeś. Generalnie wynika to z takiej potrzeby bycia razem.
Bo bycie razem tylko z naszym partnerem to nie zawsze może być jakby cały pakiet emocji i doświadczeń, które nam w życiu wystarczą. Czasami potrzebny jest jeszcze ten drugi człowiek, czyli tak zwany przyjaciel, aby dzielić się z nim emocjami, aby mieć od niego wsparcie, aby mieć taką drugą osobę, której można zaufać. Ludzie od zawsze szukali towarzystwa, no bo to sprawia, że czujemy się tacy bardziej szczęśliwsi, bezpieczniejsi. No a przyjaźń rozwija się z czasem. Kiedy lepiej się poznajemy, dzielimy się doświadczeniami, kiedy czegoś uczymy się nawzajem, to taki po prostu naturalny sposób na budowanie więzi i wspólne przeżywanie naszego życia. I życie bez przyjaciela. No to wydaje mi się naprawdę trudne i taka osoba, która nie ma przyjaciela, myślę, że ona może być albo na pewno jest dosyć samotna, ponieważ brak bliskiej osoby, z którą można dzielić radości i smutki, może sprawić, że te codzienne wyzwania, one będą dla nas jeszcze cięższe niż w rzeczywistości są. Taka osoba bez przyjaciela może czuć się odizolowana, bez braku wsparcia i zrozumienia od innych. Może to wpływać na jej samopoczucie, dobre samopoczucie i poczucie własnej wartości. Oczywiście każdy z nas jest inny, ale dla wielu brak przyjaciół oznacza brak tej cennej bliskości, która dodaje nam codziennie sił i sprawia, że po prostu nasze życie jest pełniejsze.
A co Wy myślicie na temat współczesnej przyjaźni? Czy macie takiego wartościowego przyjaciela w swoim życiu? Czy macie taką przyjaciółkę, której możecie zaufać i która towarzyszy Wam już od dłuższego czasu w Waszym życiu? Chętnie poczytam te Wasze historie. Takie rzeczy zawsze budują nas, dodają nam otuchy, dodają nam wsparcia, więc jeżeli możecie napisać coś, co chwyta za serducho, to otwierajcie laptopy, klikajcie w klawiatury. Chętnie to przeczytam. I co? Do usłyszenia przy następnej kawie, przy następnej pysznej herbacie. Pozdrawiam, życzę miłego dnia.